Chciałem jeszcze raz wyrazić ogromną satysfakcję z faktu, że prezydent Gruzji swoją pierwszą europejską podróż odbywa do Polski. To dla nas jest potwierdzenie i woli współpracy, ale również potwierdzenie determinacji Gruzji w dążeniu do zbudowania jak najlepszej, jak najmocniejszej ścieżki w dążeniu do znalezienia się w ramach systemu zachodniego, w ramach projektu europejskiego i euroatlantyckiego. Polska popiera niezmiennie dążenia Gruzji do właśnie zarówno, do, jeśli chodzi o aspiracje do projektu europejskiego, jak i natowskiego. Umówiliśmy się z panem prezydentem, że będziemy kontynuowali te wysiłki, że dzisiaj najważniejszym celem, który stoi przed Gruzją i który w pełni będzie Polska wspierała, wspiera cały czas konsekwentnie, to jest dążenie do jak najszybszego podpisania umowy stowarzyszeniowej. Ta kwestia podpisania umowy stowarzyszeniowej Gruzja-Unia Europejska nabrała na, na znaczeniu między innymi ze względu na sytuację kryzysu w, wokół Ukrainy, w relacjach ukraińsko-rosyjskich. Chciałbym podkreślić, że mamy absolutną zbieżność poglądów, że właśnie podpisanie umów stowarzyszeniowych w ramach Partnerstwa Wschodniego to jest najlepsza, najmocniejsza odpowiedź świata zachodniego na zjawiska kryzysu w relacjach rosyjsko-ukraińskich. Ukrainy, która kandyduje również do umowy stowarzyszeniowej. Uważamy, że to jest najmocniejsza odpowiedź, świadcząca również o determinacji krajów świata zachodniego, w tym Polski. Umówiliśmy się również na dalszą współpracę w kwestiach istotnych w relacjach bilateralnych, na działanie na rzecz współpracy, rozwoju współpracy ekonomicznej. Jeszcze raz chciałem wyrazić moją głęboką satysfakcję, że mogłem pana prezydenta gościć w Warszawie. To jest nasze trzecie spotkanie, ale jest to zapowiedź także bliskiej, dalszej, owocnej współpracy polsko-gruzińskiej na wszystkich poziomach obu państw.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Jestem zaszczycony, mogąc odwiedzić Polskę. Jestem także zaszczycony, będąc gościem pana prezydenta Komorowskiego, przywódcy narodu polskiego. Chcę podkreślić, że przybywamy, aby podziękować Polakom za wieloletnie, jednoznaczne, stabilne i pryncypialne partnerskie stanowisko.
Polish people for years of continuous, stable, firm, principled, and very friendly partnership. When Georgia is looking in the direction of Europe, Georgia knows that there is a very firm friend who they can count on in complicated situations and in normal day-to-day life.
Kiedy Gruzja patrzy ku Europie, wie, że ma tam wiernego przyjaciela, na którego można liczyć w sytuacjach i skomplikowanych, i tych zwykłych, codziennych.
We have underlined with President that our political relations have been extraordinarily successful.
Razem z panem prezydentem podkreśliliśmy, że nasze relacje polityczne są niezwykle
We are firm on our aspirations to Europe, we are firm on our aspiration to NATO, and we are firm on our bilateral relations, which are leading to further deepening of our relations.
dobre. Jesteśmy jednoznacznie, jednoznaczni w naszych dążeniach, aspiracji do przystąpienia do NATO i aspiracjach europejskich i chcemy także pogłębić jeszcze bardziej nasze relacje.
I want to underline that I want to once more congratulate your great country for the twenty-fifth anniversary since uh, restoring the independence, the tenth anniversary of membership of E U, the fifteenth anniversary, yearly anniversary of membership of NATO.
Pragnę podkreślić, że chcę jeszcze raz po, pogratulować Polsce dwudziestu pięciu lat niepodległości i
We are working in the same direction, and Polish experience, not only on the context, not only in context of helping us uh, by political support, but in sharing of experience has been very visible for all these years.
dziesięciolecia członkostwa w Unii Europejskiej i członkostwa w NATO. Pracujemy nie tylko na rzecz
We still share very good relations on the level of sharing experience, and this has been reflected visible, but also now in the legislation which Georgia will develop in the upcoming elections.
otrzymywania wsparcia, ale także wymieniamy się doświadczeniami. Mamy bardzo dobre z tego wynikające korzyści i w najbliższych
I want to underline our readiness to grow economic relations as well, and we have talked about new possibilities of business and financial relations between Georgia and Poland.
wyborach także będziemy to podkreślać. Chcę podkreślić także, że mamy dobre relacje gospodarcze. Rozmawialiśmy o nowych możliwościach stosunków gospodarczych i finansowych między Gruzją a Polską i pragnę jeszcze raz podziękować za ten wspaniały dzień, za wspaniałe emocje z nim związane, za tę znakomitą wizytę.
Once more, I want to thank you for this wonderful day, wonderful emotions, great visit. I want to also emphasize that uh, this was most romantic.